Masz mikro. 37. Aha. A jaki miecz? Aha. Ale to G. Lata ktoś na war PvP? Lata ktoś na war PvP? Czy lata... Siema Damiano. Losowanie na 3 subiki albo na 5 lajków. Czy za linią latasz? A będziesz mi pomagał jak coś? Bo ja mam 30, 30, ja nie chcę to stracić. Żółty? Dobra, to ja... A które CH? To ja też jestem CH2. Antykobłęby. Siłka. Ty, bo się biją się na czerwonym prezencie. A już jednak nie. No ja jestem na żółtym. Nick Cast Masters 2 jak coś. A to jest zakopany prezent, czy ty jesteś na? Wy, dobra, to ja... CH2, dobra. To ty? Ty ja bo... O, dobra, jestem. Siema, siema, siema. A mogę sobie troszeczkę ten? Jest tylko taki kącik. A, dobra. Obczaj? Ukośnik co? Jest ktoś. A ty jesteś kozaczek. Patrz. Mokry... A dobra, bo to ty jesteś mokra kluska. Sorry, bo ja myślałem, że to jakiś typ. Po ile ty kupiłeś tego biznesmenika? I weźcie mi, moglibyście mi promować live'a? <gasps> Ty, trzy gwiazdka, trzecia gwiazdka. Oj, baka. Nie gadaj, że ty zginiesz.
Ja z ciebie nic nie mam. Kurde. Ja pier... Tylko jak ty se za to odrobisz. Ty wiesz, jakie teraz są w ulepszaczach te ceny? 5 lajków albo 3 subiki jest losowanko. No wiem, bo ty zginąłeś z 39, 39, tak? Czy jesteś noc. No ja powiedziałem, jakby nie za późno, bo ja powiedziałem wtedy, kiedy go zauważyłem. Ja ci mogłem ci pomóc w sumie, bo tyle lepsze i ty miałeś. Nie pomyślałem, sorry. Dasz mi subika na kanale? Mały kanar jak coś. Sorry za lagi, ale nie umiem tego opanować. Mały kanar, wszystko razem. A on tu dalej jest. On tu chyba dalej jest. O kurde. Ty miałeś dwa staki koksów? O, on ten, przyleciała znowu ta trzecia gwiazdka. To ja zmieniam CH. On ma, już ci mówię, jeżeli nie wyleciał, to ma... Już ci mówię, poczekaj. On ma... Czekaj, bo ja nie widzę. Oj, ja nie wiem. Ja zobaczę zaraz na czat, bo ja mogę, ja mam tego. Zobacz, ty masz, jak ty miałeś? Mokra kluska. Ogólnie to mój kolega dzisiaj złapał nielotę, bo mokra kluska, poczekaj, poczekaj, poczekaj. No chłop na bezpiecznej wywalił tą mi z klikiem nielotkę i ten. I on, mój kolega to złapał. Więc ja. No ja mam 60, no to z tobą to teraz tak. Czemu czat disconnect? To? Wywaliło mi live'a czy co? Ej, live'a mi wywaliła? Bo mi tu pisze czat disconnect.
A, no dobra, to może jakiś bóg jest. A zrobiłeś dzisiejszy ten? Dzisiejszą misję? <laughs> Wysyp. Dla niego oczywiście. Taksoholik. O, powiększyli. Nareszcie CH zwiększyli. Zwiększyli nareszcie CH. Ty, to ja daję jakiegoś niefarta, czy co? No, ja nie wiem jak. Ja ci dałem przez ścianę anty. Ja też mogę pójść. Gdzie? Odzyskałeś se konto? Ej, hakeras, odzyskałeś konto? To G. Ja mam cztery koła, ale zbieram. U mnie w tym momencie nie ma czegoś takiego jak pożycie czy coś. Ja idę na bezpieczną pokopać. Kurde. Skilla nie radość. Wywaliłem mi live'a chyba.
Ty masz ciepłe mleko? Daj mi jedno. No to ja dam 2 dolary. W Indiach można za to przetrwać kilka lat. <laughs> Hakero spokojnie do mnie też pisze. Ignor, ignor, no. Dobra, czaruję samotykę. Tak, za 5 dolarków. Ja daję 6 groszy sir. <gasps> Prawie 30 na motyce mi siadło. Prawie mi 30 na motyce siadło. GG. Nie ma tyle. BM88. Ej, wyobraźcie sobie moją reakcję na to, że na motykę wylatuje mi 50%. Wow. Ja mam 30. Brawo. 3 T siódema, najlepszy brak, to jest BMA. Shot disconnect. Ja wyłączam tego live'a. Ja sobie muszę ogarnąć lagi.